O, ciężki teren. Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj terenowo, wyprawowo eksplorujemy drugą stronę rzeki Radunia. Za mną idzie Tomek z kanału Preppersowy. Spotkaliśmy się nad Jarem Raduni, żeby troszkę po terenie pochodzić, troszkę poćwiczyć swoje umiejętności terenowe, bo jak widzieliście na filmach z Raduni, teren jest naprawdę ciężki. Dzisiaj idziemy w ogóle w inną stronę. Radunię mamy tam. I przy okazji ćwiczymy sobie swoje umiejętności. Troszkę już kilometrów za nami. Materiał miał być w ogóle o czymś innym, ale że zmieniła się nam koncepcja, także dzisiaj tak troszkę terenowo. Zaraz znajdziemy jakieś miejsce i będziemy sobie obozować. Zrobimy sobie pewnie kawkę. No i pewnie sobie o czymś pogadamy. Także kurczę, ale sapie jak stary parowóz. A przy okazji testujemy sobie swoje jakieś tam nowe sprzęty, które mają nam służyć, jak one się sprawdzają w terenie. Zobaczymy, jak to będzie. Fajnie tutaj, co? Kurde, co za przejście. Ła. Teren jest nieziemski. Chodź, Tomku, chodź. Ja pierdzielę.
Dotarliśmy w ogóle do miejsca, gdzie już chyba w zeszłym roku spotkałem się z Chrisem z kanału Red Bros Outdoors. Także powrót do starego miejsca, starych wspomnień. Miejsce zacne, bo można tu fajnie nad brzegiem Raduni sobie poobozować, posiedzieć, pogadać, wypić kawę i napajać się pięknem natury, jaką daje nam właśnie wyjście w teren i oczywiście piękny jar i płynąca rzeka Radunia. Troszkę górne.
Co prawda tak się chwalę, ale chyba nie mam nic do zjedzenia za bardzo.
Słucham?
Mówię, że tak się chwalę, ale nie mam chyba nic do zjedzenia za bardzo.
Ja mam zupę, możemy wciągnąć.
Przekąski.
Tomek, ja mam zupę.
Najwyżej.
Możemy wciągnąć.
O.
To jest duża kupa, także śmiało.
Proście, a będzie wam dobrze.
Tak jest.
Chłopie, bo nie przeżyjesz tego wypadu zaraz. No petarda.
Ale gorące. Ale faktycznie ja ci powiem, że patent niezły.
No zajebisty, nie?
Co prawda dziwnie tak się przyzwyczaić, ale bo wiesz, grube jest, ale nie oparzysz się metalem.
No, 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 no. Wiesz, czasami nawet jak no gdzieś tam na szybko robimy postój, trzeba naprawdę coś szybko wypić, czekasz, aż to wystygnie. Kurwa, zakładasz, pijesz. To jest spoko.
Tomek na dole akurat przeprowadza sobie test stazy taktycznej. Zaraz zejdziemy, zobaczymy, jak ona wygląda. Postaram Wam się pokazać parę ujęć właśnie z zastosowania stazy. Idziemy na dół, bo jestem dosyć wysoko u góry.
Przeniosłem ze sobą stazę, która dedykowana jest tylko i wyłącznie do zabezpieczenia ran kończyn górnych albo kończyn dolnych, tylko w części dystalnej, poniżej kolana. Także jest po prostu za krótka. Podobno
Jakbyście chcieli zobaczyć materiał z stazy taktycznej, stazy medycznej, która jest nieodzownym elementem naszego wyposażenia, powiedzmy naszych apteczek wyprawowych, to zapraszam Was do Tomka na kanał. Tomek właśnie pokazuje w sumie, testuje tą stazę taktyczną, jak ona się sprawdza.
Jego ewidentnie kończyna górna bardzo chuda, ale zobaczmy. Chyba najsłabszym ogniwem będzie tutaj ta plastikowa klamra, która już się bardzo wyraźnie odkształca. Nie powodujemy tutaj okluzji, na pewno nie zamknęlibyśmy naczyń krwionośnych. Wszystko się jakoś rozciąga. Staza nie pękła. Udało się. Pakujemy tu resztę rzepowego pasa. Zabezpieczamy rzepem z miejscem do zapisania czasu.
Mało dzisiaj było nagrywania, bo bardziej takie towarzyskie spotkanie, powiedzmy. Poczekajcie, przesunę. Mało było nagrywania, takie bardziej towarzyskie spotkanie. Przeszliśmy parę kilometrów, oczywiście zaobozowaliśmy, wypiliśmy kawę nad brzegiem Raduni. Ja musiałem niestety wspiąć się tutaj do góry na dole. Tam jest Tomek, zwija już sprzęt, bo będziemy pomału kończyć naszą wyprawę. Wiadomo, jest niedziela, każdy musi wracać. Na dole płynie Radunia. Piękny teren, kto nie był, na pewno warto odwiedzić nasz piękny kaszubski Jar Raduni. Ja się z Wami żegnam. Wychodźcie w teren, ćwiczcie swoje umiejętności, bo każde wyjście niesie nowe doświadczenia. Trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!